Dzień dobry, kochani, witam Was. Wczoraj zagościłam u Grzegorza Jaszewskiego. No i przypomniało mi się, że mam również jego książkę Kody wdzięczności. Co to są kody wdzięczności? Po co są kody wdzięczności? Myślę, że powinniście wiedzieć i powinniście również przeczytać tę oto książkę. Kod wdzięczności to obowiązkowa lektura dla każdego, kto chce poprawić jakość swojego życia, zmienić sposób patrzenia na świat, uczy, jak odnaleźć w sobie wdzięczność oraz jak z niej korzystać, aby nasze życie było pełne i szczęśliwie. Przeczytałam z ogromną przyjemnością i na pewno będę do niej wracać. Szczerze polecam. Ktoś tak napisał? Ja jestem tego samego zdania, kochani. Będę Wam polecać. Czym bardziej poznaję Grzegorza, tym bardziej rozumiem, o co mu to chodzi. Jak działa wdzięczność. Praktyka i wiedza uczynią Cię mistrzem. Dobre rzeczy dzieją się w moim życiu. Zwiększa samoocenę, podwyższa poziom sukcesu. Kochani, myślę, że każdy z nas powinien zapoznać się z tą książką, zrozumieć ją, przeczytać ją. Po co są te kody wdzięczności? No właśnie po co? Moc wdzięczności jest ponadczasowa. Może zmienić Twoje życie w niesamowity sposób, pozwalając Ci stać się najlepszą wersją siebie i odblokować świat możliwości, które wcześniej były dla Ciebie zamknięte. Poświęcając czas na refleksję nad tym, co masz, możesz kontynuować poczucie wewnętrznego spokoju, nawet w sytuacjach wypełnionych negatywnym ładunkiem emocjonalnym. Dzięki wiedzy o wdzięczności uzyskasz dostęp do potężnych rezerw energii i potencjału, co pozwoli Ci stawić czoło każdemu wyzwaniu. Kochani, naprawdę myślę, że to jest książka, którą nie powinno się czytać raz. Ja ją przeczytałam raz i może nie wszystko zrozumiałam. Dopiero po wczorajszym spotkaniu z Grzegorzem zrozumiałam, że robi coś fantastycznego, że te spotkania to jest naprawdę coś fantastycznego. Ja to zrozumiałam, kochani. I myślę, że jak przeczytacie tę książkę, właśnie dzisiaj sobie ją przeczytałam drugi raz. Jak działa wdzięczność? Na poziomie psychologicznym ćwiczenia wdzięczności pozwala nam stać się szczęśliwszym, bardziej pozytywnym i skłonnym do odnajdywania radości i przyjemności we wszystkim, co robimy. Okazanie wdzięczności za to, co mamy i tym, którzy są wokół nas, ma również zalety społeczne, ponieważ stajemy się bardziej hojni i współuczestniczymy w naszym połączeniu ze światem.
Kochani, nie będę Wam czytać, bo ja czytam tylko fragmenciki, a myślę, że powinniście przeczytać. Ja mam ten zaszczyt, że każdą książkę, którą mam w moim zbiorze, mam również z autografem. Z tego jestem bardzo szczęśliwa. I moim obowiązkiem jest przeczytać książkę. Może powiem Wam szczerze, przeczytałam raz, a dopiero po wczorajszym spotkaniu dzisiaj ją przeczytałam od dechy do dechy. I Wam też, kochani, serdecznie polecam. Grzegorz łączy swoje pasje do uwalniania potencjału, dzielenia się wiedzą i pomaganiu innym w osiągnięciu sukcesów ich w życiu, uruchamiając trzy atrybuty: pragnienie, determinacja oraz wiarę. Kochani, myślę, że powinniście poznać tego fantastycznego człowieka, jak i również to, co robi, to, co pisze. Także, kochani, polecam. Droga do szczęścia zaczyna się w Tobie. Kody wdzięczności. Teraz to wiem. Szczerze przyznam się, że dopiero po drugim razie zrozumiałam dokładnie, o co tu chodzi. I po wczorajszym spotkaniu z Grzegorzem dużo, dużo do mnie dotarło, dużo zrozumiałam. Jeszcze raz dziękuję za te spotkanie i dziękuję za to, że mogłam uczestniczyć w tak pięknym spotkaniu. Dziękuję wszystkim osobom, które tam były. I polecam Wam tą książkę, Kod Wdzięczności. Po co Ci kody wdzięczności? Przeczytacie, będziecie wiedzieć. Ja na razie Wam to polecam.